Witam serdecznie Państwa. Komentarz jest krótki. Gratuluję trenerze. Oczywiście trenerowi i drużynie, bo wygrali zasłużenie. Strzelili dwie bramki, więc nie mamy co dyskutować. A my, żeby nie przedłużać tego wszystkiego, pracy chłopakom nie mogę odmówić, zaangażowania chłopakom nie mogę odmówić, ale niestety musimy się nauczyć konsekwencji działania na boisku. Plan na to wszystko jest. Tylko teraz musimy się wziąć w garść i zapunktować w następnym meczu. Nic dodać, nic ująć.
Dobry wieczór, dziękuję. Dziękuję, Piotrek, za gratulacje. Znam Piotrka od lat jeszcze z czasów gry w innym klubie, także stąd gdzieś tam może bliżej i miło, miło zawsze się spotkać. No cóż, baliśmy się tego meczu z jednego względu, może nie z jednego, bo tych czynników było kilka, ale przed meczem baliśmy się ogromnie tego, że ktoś sobie przed tym spotkaniem doda punkty, bo to jest dopiero początek ligi, to jest dopiero siódma kolejka. Jeśli ktoś patrzy na tabelę, to może bardzo mocno się zdziwić, bo jak historia pokazuje i w poprzednim sezonie drużyny, które w tym momencie były nawet liderem, potem spadły z ligi. Więc na pewno jeszcze ogrom pracy przed wszystkimi drużynami i dlatego tak bardzo przestrzegałem dzisiaj przed tym, żeby ktoś sobie nie podszedł na wielkim luzie, upatrywano w nas faworyta i niekiedy bardzo ciężko z tej roli faworyta się wywiązać. Jednak na boisku byliśmy, myślę, nie mniej zdeterminowani niż Odra. U gości to normalne, zmiana w sztabie, nowy bodziec, na pewno chcieli się bardzo mocno pokazać i naprawdę były bardzo fajne momenty ze strony Odry w czasie tego meczu. Myślę, że my też po strzeleniu bramki na 1-0 gdzieś to jest w podświadomości, no, że gdzieś nie chce się tej piłki tracić i z tego wynika potem taki fragment brzydszej gry, że nie potrafiliśmy się przy niej utrzymać, ale najbardziej jeszcze obawiałem się w momencie, kiedy nie wykorzystaliśmy rzutu karnego, bo to jest taki moment, kiedy drużyna przeciwna może nabrać wiary, wiatru w plecy i tu w tym momencie naprawdę się bałem, że możemy tego spotkania, tego prowadzenia nie dowieść do końca. Na szczęście wyprowadziliśmy kilka kontr, jedna z nich zakończyła się bramką i myślę, że już potem było w miarę spokojnie do końca. Dziękuję.